W słoneczną niedzielę kilkudziesięciu mieszkańców Chrzanowa zabrało się za wiosenne porządki. To kolejna oddolna akcja sprzątania, którą zainicjował Marcin Odrzywołek, mieszkaniec osiedla Niepodległości.
Szczerze to się zaczęło od spaceru z psem, gdzie były potłuczone butelki, po prostu poszedłem po worki, wiaderka, posprzątałem. Odezwali się ludzie, było poparcie i chcieli, żebym coś zorganizował.
I Marcin Odrzywołek zorganizował pierwszą taką akcję, a potem kolejne. Za każdym razem jej uczestnicy porządkowali inny teren. I za każdym razem do porządków przyłączają się i starsi, i młodsi. Wśród sprzątających są mieszkańcy różnych chrzanowskich osiedli, także ci, którzy w mieście mieszkają stosunkowo niedługo. Na przykład małżeństwo lekarzy z Ukrainy, którzy do Polski przyjechali półtora roku temu. W minioną niedzielę postanowili pomóc w tej pożytecznej akcji. Dlaczego zdecydowaliście się przyłączyć do akcji sprzątania?
E, Dlatego, że w Chrzanowie mieszkamy od półtora roku i po prostu chcemy, żeby było, żeby był czysty i żeby było pięknie.
Chrzanów czysty, żeby był. Żeby było pięknie spacerować, żeby oglądać, że ludzie nie rzucają papiery, kubki.
Tym razem mieszkańcy uporządkowali skwer przy ulicy Krakowskiej. Zebrali sporo walających się butelek, kapsli, kubków i opakowań. Czy to trochę nie jest tak, że takie akcje wyręczają służby komunalne?
Może i tak, ale chodzi o to, żeby zmienić świadomość ludzi. Naprawdę wielu ludzi inaczej już na to patrzy i pilnują się, nie śmiecą, zbierają po innych. Tak, także że w dobrą stronę idzie wszystko.
Świadomość wielu ludzi powoli się zmienia, jednak tych śmiecących wciąż jest sporo. Dlatego siódma edycja akcji sprzątania z pewnością nie będzie ostatnią.